Zostałam poproszona, aby przygotować do spowiedzi, to znaczy powiedzieć coś na temat spowiedzi. Przede wszystkim dzisiaj chciałabym rozpocząć temat i wyjaśnić, po co jest spowiedź, jakie owoce daje nam spowiedź, po co się spowiadać, co to nam przynosi w naszym życiu. Przede wszystkim pierwszym, podstawowym, najważniejszym i fundamentalnym owocem, efektem spowiedzi, czyli sakramentu pokuty i pojednania, jest przebaczenie grzechów. Po to przebaczenie przychodzimy do spowiedzi. O to przebaczenie prosimy Boga Ojca Miłosiernego. Co daje też to przebaczenie grzechów, tak? Dlaczego prosimy o przebaczenie grzechów? Ponieważ chcemy spotkać się z Bogiem. Bez przebaczenia grzechów, w grzechach, a szczególnie w grzechach ciężkich, nie mamy możliwości spotkania się z Bogiem jak przyjaciel z przyjacielem. Spowiedź daje nam łaskę uświęcającą, gdy ją stracimy po grzechu ciężkim. Po grzechu ciężkim tracimy łaskę uświęcającą, a spowiedź nam ją przywraca i o tą łaskę nam chodzi. Idziemy do spowiedzi, żeby odzyskać łaskę uświęcającą, która pozwala nam na spotkanie z Bogiem osobiste i osobowe, przyjacielskie i rodzicielskie. Możemy w łasce uświęcającej spotkać się z Bogiem jako z Ojcem. Bez łaski uświęcającej najwyżej możemy patrzeć na Boga z daleka i spotykać się z Nim jak niewolnik z Panem. Tak dosłownie. Boimy się i stoimy z daleka, gdy nie ma łaski uświęcającej, a ją zyskujemy, odzyskujemy po spowiedzi. Dlatego to jest takie ważne. Bez tego osobowego i osobistego spotkania z Bogiem, jak z Ojcem, nie możemy nawiązać z Nim relacji. Tak jak tu się mówi, nie możemy z Nim obcować. Czyli bez trwania w grzechu powoduje, że nie możemy obcować z Bogiem.
Nie możemy również bez spowiedzi być bliżej Niego, ponieważ spowiedź jest nie tylko dla tych, którzy popełnili grzech ciężki. To jest najważniejsze, żeby pojednać się z Bogiem, gdy trwam w grzechu ciężkim. Ale również, gdy sumienie nie wyrzuca nam grzechu ciężkiego, chodzimy regularnie do spowiedzi, aby zacieśniać te relacje, obcowanie z Bogiem, aby być coraz bliżej. Spowiedź zbliża nas do Boga. To obserwujemy w naszym życiu. Kto się nie spowiada, spowiada się bardzo rzadko, jest mu coraz ciężej przychodzić do Boga, do Kościoła, na mszę świętą. Nie chce przychodzić. Im rzadziej się spowiada, tym mniej chce przychodzić do Kościoła, aż w końcu nie spowiada się, nie przychodzi. Jest po prostu daleko. Im częściej się spowiadamy, a zaleca się spowiedź raz w miesiącu, tym jesteśmy bliżej z Bogiem. Bo nie można spotykać się z przyjacielem raz w roku. Gdy mam przyjaciela, kogoś bliskiego, czy żonę, męża, czy z dziećmi swoimi, to ja nie chcę spotykać się tylko raz w roku. Wiemy, że gdy spotykamy się tak rzadko, tak mało z kimś drugim obcujemy, to gubimy tą życzliwość gdzieś, gdy spotkamy się z tą drugą osobą po jakimś tam czasie dłuższym, to już nawet nie wiemy, jak rozmawiać z tą drugą osobą. Trzeba od nowa odbudowywać te relacje, zaczynać jakby od nowa. Tak samo jest tutaj, gdy bardzo rzadko przychodzimy do kościoła, gdy mało się spowiadamy lub wcale, lub przysłowiowo raz w roku lub na kilka lat, gdy zdarzy się pogrzeb, to ta relacja jest słaba. Jesteśmy daleko od Boga, nasza wiara jest słaba, więc spowiedź pozwala nam być coraz bliżej Boga. Ale także spowiedź pozwala nam być coraz bliżej drugiego człowieka. Przeważnie, gdy spowiadamy się z grzechów, <clears throat> To również bardzo dużo tych grzechów jest przeciwko drugiemu człowiekowi, bo mamy 3 przykazania Boże dotyczące relacji z Bogiem, ale 7 dotyczących relacji z bliźnim, czyli tych przykazań dotyczących relacji z bliźnim jest więcej. I można z tego wysnuć wniosek, że tych grzechów dotyczących drugiej osoby, tego zła, którego czynię drugiej osobie, jest więcej. Więc spowiedź powoduje, że ja też przybliżam się do drugiego człowieka, bo gdy zastanawiam się, co złego uczyniłem drugiemu człowiekowi, potem to wypowiadam i żałuję za to, to również chcę się poprawić, czyli chcę od nowa zacząć te dobre obcowanie z drugim człowiekiem i spowiedź w tym bardzo pomaga. Bez spowiedzi nie ma po prostu rozwoju duchowego. Stoimy w miejscu. Bez spowiedzi nie ma tego rozwoju. Zastanawiamy się bardzo często, jak to jest, że chodzimy tyle lat do spowiedzi. Pan Bóg daje nam łaskę przebaczenia zawsze, gdy żałujemy, a nie widać w nas tej poprawy, nie widać tych owoców spowiedzi. I często zastanawiamy się, dlaczego. Czy ta spowiedź jest potrzebna, skoro tak czuję, że mi nic nie daje, że ciągle jest tak samo. Jaki jest powód, że ciągle jest tak samo? Pan Bóg ze swojej strony zawsze robi wszystko. Daje łaskę, przebacza, przybliża się do nas, spotyka się z nami w spowiedzi. Czyli jeżeli nie ma tych owoców spowiedzi, to musimy się zastanowić, czy my robimy wszystko dobrze, tak jak trzeba. Czy może z naszej strony jest coś zabrakło, jest coś nie tak. Ponieważ my też musimy odpowiedzieć na tą łaskę, którą Bóg nam daje. My też jesteśmy wezwani do tego, aby współpracować z tym przebaczeniem, które daje nam Bóg. Jeżeli ktoś Przychodzi do spowiedzi z tradycji, czyni to automatycznie, mechanicznie i jeszcze w dodatku mówi zawsze te same grzechy, nie zastanawiając się nad nimi, czy one naprawdę są w moim życiu, tylko po prostu nauczył się regułki i mówi po prostu te grzechy, bo tak nauczył się może nawet z pierwszej komunii. Może nawet, to bardzo śmieszny przykład, ale może nawet tak się dzieje, że jako małe dziecko wyuczył się grzechów i mówi: nie słuchałem mamy, i idzie do spowiedzi jako dorosły człowiek i mówi: nie słuchałem mamy. Także tu trzeba zastanowić się, coś jest nie tak. Ja muszę mówić moje grzechy. Z moich grzechów teraz obecnych mam się nawracać, a nie z wyuczonej regułki. Czyli potrzebne jest tutaj w spowiedzi, aby ona przynosiła owoce, naprawdę owoce naszego życia i zmieniała nasze życie. Potrzebne jest nasze zaangażowanie, bo Bóg nie działa automatycznie. Jeżeli my nie przyjmujemy łaski Bożej, nie chcemy zmienić nic w swoim życiu, to nic się nie zmieni. Mamy przebaczenie, ale nie ma zmiany, bo my nie chcemy tej zmiany. Nie uświadamiamy sobie tej zmiany. Właściwie każda spowiedź może prowadzić do zmiany życia. Każda spowiedź. Ale to też zależy od nas, więc módlmy się przed spowiedzią, też o owoce tej spowiedzi. Módlmy się, gdy przypominamy sobie grzechy, żeby Bóg nas oświecił, wejrzał, dał nam światło, abyśmy mogli wejrzeć w nasze życie i powiedzieć prawdziwe swoje grzechy, które są. Po co? Abyśmy mogli się z nich poprawić, aby z nimi skończyć. W spowiedzi chodzi o to, żeby skończyć z grzechami, aby w końcu już tych grzechów nie mieć, nie robić. Myślę, że na dzisiaj starczy. Za tydzień spróbujemy powiedzieć właśnie, jak dobrze przygotować się do spowiedzi, co trzeba konkretnie zrobić. Więc zapraszam.